Hej, z tej strony Rabbit i witam was w kolejnym odcinku z Uniwerku u Rabbita i z Olgą. I tak, i dzisiaj nagrywam dla was kolejny film. Jeżeli wam się ta seria podoba, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś miły komentarz, a jeżeli chcecie widzieć kolejne odcinki z Olgi, albo z Reginy, albo z innych serii, no to zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Ogólnie to historia jest taka, że jest godzina 10:32, a ja mi się tak troszeczkę zaspało, ponieważ ostatnio byłem chory i zaraz w pewnym momencie, kiedy byłem chory, nie nagrywałem, bo byłem mocno chory, że także, no, że do teraz mi się nawet ciężko gada trochę, więc brzmię pewnie jeszcze średnio, ale to już jest tak, że już wyjdę z domu, co nie, do tej szkoły. I jakby, jak ja wtedy byłem chory, no to mi kazano wyłączyć budziki. No i ja zapomniałem, że przecież żeby wstać, to trzeba mieć budzik. A tak troszeczkę przez te ostatnie chore dni, jak sobie pofolgowałem, wstawałem o 10. Kolejny film z rzędu, pozdrawiam was z montażu, ale nie dokończyłem pewnej kwestii. Nie, jakby ja poszedłem później do szkoły po nagraniu tego filmu od razu, bo tak miałem autobusy, więc powiedziałem, to sobie nagram, jak mam jeszcze godzinę do autobusu. I później pojechałem normalnie do szkoły. Olga, możesz faktycznie sobie coś ugotować, ale ja bym się na twoim miejscu przebrał, bo tak trochę nie wypada chyba chodzić takim po domu. Dobra, Olga, co ty tu masz? A się ubierz w... nie wiem w co, w kiecę taką. To nie jest kieca. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Ugotuj coś, powinnaś pewnie coś zrobić do szkoły, ale kto by się tym przejmował? Tak samo jak ja powinienem być w szkole teraz, a nie nagrywa dla was odcinek. Dobra, weź sobie zrób ten makaron dla rodziny. Mimo iż mieszkasz sama, to zrób dla rodziny. Olga, miałaś robić makaron dla rodziny. Jaka ta gra jest zladżona. Olga ma ladża. Dobra, co ty masz jutro? Jutro ty masz... Masz jutro 3 aż? 80 dań, prowadzenie restauracji, śpiew pod prysznicem. A nie, masz to zrobione, no to co najwyżej zrobisz później tą arkanę. Jak mnie wkurzają te obawy, ja nie wytrzymam. Masz tyle punktów, naprawdę. Już po prostu ja nie wytrzymam, mnie tak denerwują te punkty. Simka, kurde, idzie do pracy, 3 dni jest w pracy i tu nagle jest, och, ile to już lat w tej firmie, jestem znudzona moją pracą. Jakby, Boże, dziewczyno, pracujesz tam 2 dni, jesteś póki co na najniższym stanowisku, więc weź się ogarnij. Co jest bardzo denerwujące, że tego się nie da wyłączyć. Wyłączenie tej opcji działa tak, że ona się wyłączy, ale kiedy twój sim znowu dostanie obawę, to nagle znowu są te pragnienia i obawy, więc wyłączenie tego tak naprawdę nie działa. Przyszedł do ciebie twój chłoptaś, ale nie, o kurde, zobaczy cię przez te drzwi.
No trudno. Jak zobaczy może, że robisz coś do szkoły, no to sobie pójdzie. Oby. Mam taką nadzieję. Fajnie by było mieć taki śmietnik. Jakby, nie wiem, idziesz sobie, wyrzucasz sekundę szklankę i już masz hajs. Pójdziesz sobie, może ty dobra, ty powinnaś iść spać, ale dobra, na którą ty masz jutro zajęcia? Tego to ja już nie wiem. Może graj w grę chwilę, niesamowity sport, pograsz se, nie wiem, w fifkę. I może też społeczne i rozmawiaj. Szczerze, zawsze jak się obracam, to mi się wydaje, że ten dach jest krzywy. A on nie jest krzywy, bo on jeszcze tu jest taki dodatkowo. On jest taki właśnie bajerancki, a mi się wydaje, że on właśnie jest jakiś niedokończony, niedociągnięty. Dobra, idziesz, Olga, szybko spać. Bo musisz się wyspać, bo jutro masz dużo lekcji. Mam czkawkę, o nie. Ojoj. Ojoj, ale masz brudną umywalkę. By the way, to ty nie masz żadnej pracy do napisania? Tak w ogóle? Uniwersytet? Zadanie na kursy? Praca semestralna? Masz. Okej. Masz pracę do zrobienia, czyli... A dostałaś taki z korpusem pracę? Nie, nie dostałaś. Dobra, idź może skorzystaj, może umyj umywalkę, bo mnie denerwuje, że ta umywalka jest brudna. Tylko że ty też będziesz zaraz brudna przez tą umywalkę. Umyj zęby, ręce, umyj zęby, ręce. Dobra, idziesz na zajęcia. Się ubrałaś, pomalowałaś. Jednym obrotem. Tak by było spoko. Może bym się nie spóźnił na wcześniejszy autobus, jakikolwiek. Ale w sumie to bym nie nagrywał dla was Oldzie. Za 50 minut masz następne. Sobie zjedz coś pomiędzy, weź porcję. Ty masz o tej 13:30, 13:55, no to ty wrócisz i polecisz na następne. 30 musisz wyjść z domu. No to zjesz do tego czasu. Oni już nie jedzą tak jak kiedyś 5 godzin. Nienawidzę, jak mi się tak raz wiesz, jak jestem na tym super tempie i nagle tempo staje, bo ja się boję, że zaraz wyskoczy, kurde, 15. Nie, dobra, Olga, Olga, nic, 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 cofaj się, nożesz. Jak mnie to denerwuje, że oni od razu muszą iść do domu. Aha, no i ona się teraz spóźniła 5 godzin przez to. Nie, to dobra, 5 minut. Nieładnie, nieładnie, Olga, nieładnie. No jaka singielka, jak ma z nim różową relację? No nie wytrzymam zaraz. Olga, czemu ty tu kłamiesz wszystkich? Żeż szczęśliwa singielka, szczęśliwa singielka, a ma faceta. No i co? Uciekł od niej. Dobra, już nie masz żadnych póki co. Więc dobra, podrabiaj te lekcje, żeby mieć spokój jakikolwiek. Nie zastanawiam, dlaczego nagle tak nagle zamykają tą książkę, po czym ją otwierają.
Aha, bo ona nie ma zabawy. Ona się zaraz znudzi. Dobra, bo ty tu zaraz padniesz. Graj w grę imprezowy szał. U mnie chyba nie będzie takiej zabawy. Oni teraz piszą sprawdzian. <laughs> I mnie też pewnie czeka, tylko że na 8 lekcji. Bo mam ten sam przedmiot na dwóch lekcjach. Na czwartej, czy tam trzeciej i na ósmej. Oczywiście nie schowaj pracy domowej, bo po co? Walnąć ją na środku najlepiej. Ale masz chociaż zrobione wszystko. Chciałem ci powiedzieć, żebyś sobie może wzięła kąpiel, ale to chyba nie jest dobry pomysł akurat. Akurat o drugiej może lepiej wziąć prysznic i lecieć spać. Czemu ty stoisz pod pustym prysznicem goła tylko? Dobra, zaczęła się myć. Woda się zladzyła. Nie wiem, ale ta rozgrywka jest taka zladżona, ja mam wrażenie. Ja nie wiem dlaczego. Inna rozgrywka mi działała normalnie. Ci simowie robili wszystko od razu, jak trzeba. A nie, kurde, stoi pół godziny i się zastanawia, co ma zrobić Olga. Nie wiem, czy komputer jest obciążony, czy co, bo nagrywam, ale nie powinno się tak dziać. Dobra, masz na 10 dzisiaj, ale sobie wstań gdzieś tak około 8. Dobra, jak już chcesz sobie iść myć, to sobie idź myj. Pozwolę ci raz w roku umyć naczynia, że tak powiem. Dobra, i w sumie i tak, jak nie masz co robić, to możesz zacząć pisać pracę, jakby, bo to ci się przyda akurat. Zadanie na kursy, praca, pisz pracę semestralną. O Jezu, tablica powiadomień jest pełna. Dostałem zawał, bo jakieś czerwone powiadomienie nagle. Olga zaczyna zajęcia za około godzinę, dobra. To tyle to ja wiem. <gasps> O! Boże! 11! O kurde, ja też muszę wyjść o 11. Jest 10:50, no to dobra. Zadania na kursy, praca semestralna, redaguj. A co ty za umiejętność zbierasz? Nie wiem, co ty za umiejętność zbierasz akurat w tym momencie, ale dobra. Znakomita, no to tutaj praca semestralna, jak już masz gotową. <clears throat> Napisała pracę semestralną w jeden dzień. Wow. Naprawdę wow, Olga. Dobra, i sobie jeszcze dzisiaj coś zjesz? Zjesz sobie to, coś się szybciej zepsuje, bo nie może się zmarnować. Święta vibes. <laughs> Szczerze, ja nawet nie wiem, co to jest. Ale wygląda jak jakieś ciastko. To jest co? Kubiak owocowy? Kulebiak owocowy. Ciekawie brzmi. O, jest, przyszedł Marcin akurat. Pochwal szczerze, nie wiem, co może zrobić. Zapytaj, jak minął dzień. No, czemu sobie idziesz? Narzekaj na koszt ogrzewania. On sobie przyszedł tylko zarobić na naszym śmietniku. Podziel się pomysłami. Aha, fajnie. Przyszedł sobie zarobić na naszym śmietniku. A nie, to my sobie zarobimy na następne rachunki, a nie takie jak ostatnio prąd poleciał.
Nie no dobra, nie możesz go tak zostawić, wyślij go do domu. Dobrze, w takim razie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka Uniwerku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Możecie zaproponować, co mogę zrobić w tej serii, albo jaką serię inną nagrać. Jestem bardzo otwarty na propozycje. Bardzo lubię czytać komentarze, odpisuję na wszyściusieńkie komentarze. Jak na niektóre nie ma co odpisać, no to dam jakieś zwykłe serduszka, ale na wszystko odpisuję. Jeżeli wam się podoba ta seria, no to jeżeli chcecie widzieć kolejne odcinki, no to zostawcie łapkę, subskrypcję na kanale. No i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem z czego, najprawdopodobniej z Uniwerku, ale może będzie Regina. Dobra, to dzięki za oglądanie i pa pa!